Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawiam moją hodowlę. Po nieprzyjemnej sytuacji, jaka miała miejsce dwa tygodnie temu, postanowiłem, że pora ponownie wprowadzić lokatorów do opuszczonych pojemników. Na pierwszy rzut idzie maluszek brachypelma hamorii. Moja hodowla bez tego pająka nie miałaby prawa bytu. Hamorii był moim pierwszym pająkiem, dlatego ponowny zakup akurat tej braszki był tylko formalnością. Choć teraz nie wyróżnia się niczym szczególnym, tak w przyszłości będzie posiadać fenomenalne pomarańczowe ubarwienie. Brachypelma albiceps jest dla mnie nowością i jej zakup przybliża mnie do celu, jakim jest skompletowanie wszystkich brachypelm. Na początku mojej pajęczej drogi pająk ten nie wydawał mi się atrakcyjny. Nie mam pojęcia, jakimi kryteriami się wówczas kierowałem, ale na całe szczęście zmieniłem zdanie. Już nie mogę się doczekać, jak zacznie ujawniać swoje właściwe barwy. Porównując ją na przykład do wcześniejszej hamorii, widać subtelną różnicę w ubarwieniu już na tak wczesnym stadium rozwoju, aczkolwiek, jak to na malucha brachypelmy przystało, wygląda po prostu jak młoda brachypelma. Grammostola pulchripes. Ptasznik złotokolankowy. Nie dość, że taki mały, to się mi jeszcze schował za skrawkiem włókna kokosowego. Niech sobie siedzi w spokoju. Chromatopelma to również obowiązkowa pozycja wśród pająków. Po pierwsze jest to pająk, który wygląda pięknie już od malucha, ponieważ w miarę dorastania zmienia swoje ubarwienie. Na początku dominuje kolor pomarańczowy, który w późniejszym stadium zmienia się w niebieski, turkusowy. Cechą pająka, która może pocieszyć oko, to pajęczynowe budownictwo. Pająk ten bez przerwy ulepsza swoją budowlę. Najlepiej umieścić mu w pojemniku albo terrarium jakieś elementy, do których może zaczepić pajęczynę. Co za tym idzie, chromka tworzy ciekawe pajęcze struktury. Kolejny pająk pod moim dachem to Davus pentaloris. Przyznam, że jest to pająk, o którym nie posiadałem żadnej wiedzy. Miałem już kilka pająków w koszyku zakupowym, więc stwierdziłem, że dodam i jego, ponieważ skusiła mnie cena. dwanaście złotych. No cóż, niewiele mogę o nim na tę chwilę powiedzieć, ponieważ muszę się doedukować. Pająk polecany jest dla średnio zaawansowanych, pochodzi z Kostaryki i posiada słaby jad. Jak czytamy na stronie arent kropka p l. Gatunek średniej wielkości. W początkowych stadiach spokojny, później szybki i płochliwy. Wrażliwy na przesuszenia. Posiada włoski parzące dla średnio zaawansowanych.
Psalmopoeus cambridgei. Tego pająka otrzymałem jako gratis do zamówienia. Nie planowałem co prawda na tę chwilę żadnego nadrzewniaka poza Karibeną wersji kolor, którą posiadam, ale jak go zobaczyłem, to od razu mi się spodobał. Jeśli chodzi o poziom zaawansowania w hodowli, to sytuacja ma się podobnie jak w przypadku Davusa Pentalori. Z tym, że ten jest szybki zawsze i wszędzie, więc trzeba mieć się na baczności, żeby czasem nie wybrał się na nieplanowany spacer. Tliltocatl vagans. Powiem tak. Mój wcześniejszy vagans lubił się czesać. Ten też lubi się czesać. Już ma widoczną łysą plamę na odwłoku. Ale cóż, ten typ tak widocznie ma. Pamiętajmy jednak, że wszystko zależy również od osobnika. Pająk moim zdaniem ma świetną prezencję. Polecam dla początkujących. Hamorii, Vagans i Chromka to w mojej opinii świetne początkowe zestawienie dla tych, co chcą rozpocząć przygodę z pająkami. A oto jeden z moich ulubionych ptaszników. Jest to Tliltocatl albopilosus Honduras, którego stawiam na równi z odmianą Nicaragua. Mega włochate, spokojne pająki. Maluchy uwielbiają kopać nory, dlatego ciężko jest je zobaczyć, ale w późniejszym stadium rozwoju satysfakcja gwarantowana z obserwowania pluszaka. Teraz przyszła pora na gienie, czyli Acanthoscurria geniculate. Jeden z najtańszych pająków dostępnych w hodowlach. Jak wahacie się, czy postawić pierwszy krok w terrarystyce i myślicie, że są to duże koszty, to rozwieję waszą wątpliwość. Gienia kosztuje dwa piwa, z pojemnikiem, w którym zamieszka czteropak, a uwierzcie, rosną gigantyczne. Jest się czym pochwalić. A tak wygląda strefa kwarantanny dla moich nowo zakupionych pająków. Nie stoją obok pojemników z pająkami, które są ze mną dłużej. Taki zabieg ma na celu wykluczyć zarażenie się potencjalnym wirusem czy bakterią lub zakażeniem pasożytami. Kwarantanna trwa dwa do trzech tygodni, a potem pojemniki lądują razem z pozostałymi. Pająki, które przedstawiłem do tej pory, są to właśnie pająki ze strefy kwarantanny. Teraz zaprezentuję te, które przetrwały toksyczny pogrom, o którym nagrałem film. Pojawi się on w proponowanych, więc jeśli macie ochotę, to sprawdźcie, jak straciłem jedenaście pająków. Drugą część filmu otwiera brachypelma Emilia, potocznie zwana Emilką. Pająk pięknie ubarwiony, co można powiedzieć w sumie o każdej brachypelmie. Myślę, że po kolejnej wylince uwydatni już nieco swoich właściwych barw. W tej chwili widać tylko ich wstępny zarys.
Teraz pora na budowniczego, jakim jest Tliltocatl albopilosus Nicaragua. Tak, wcześniej był Honduras, teraz Nicaragua. To, co ten pająk wyczynia z torfem i ścinkami kokosu, jest niesamowite. Cały ten szałas to jego dzieło. Przed wejściem do tego szałasu liniał. Konsumpcję karaczanów przeprowadza na lewo od budowli, zaś czas wolny zazwyczaj spędza w wykopanym dołku, w rogu pojemnika. Wybrał to miejsce, ponieważ od tamtej strony jest ustawiona mata grzewcza. Ten spasiony pająk to młoda brachypelma bomei, ptasznik czerwononogi, czyli już czwarta braszka w tym filmie. Na następnej giełdzie terrarystycznej będę polować na brachypelmę auratum, przynajmniej na tę chwilę mam taki plan. Caribena versicolor, pająk nadrzewny, który również zmienia barwy wraz z dorastaniem, podobnie jak chromatopelma. Niestety podczas kręcenia filmu nie miałem możliwości jej pokazać, a nie lubię niepotrzebnie stresować pająków, jak nie ma takiej konieczności. Zresztą i tak nie dałbym rady wygonić pająka z gniazda. W tym pojemniku znajduje się samica Tliltocatl albopilosus Nicaragua, czyli tego pająka, co pokazywałem wcześniej. Zapomniałem wspomnieć, że polską nazwą tego pająka jest ptasznik kędzierzawy, a potocznie mówi się na niego po prostu kędzior albo zdrobniale kędziorek. Samiczka niestety ustawiła się odwłokiem do mnie. Jednak dzisiaj, czyli w niedzielę szóstego kwietnia, udało mi się nagrać fajne ujęcie podczas karmienia. Kompilacja pojawi się wkrótce i będzie pocięta też na kilka shortów. Tutaj na półce trzymam podstawowy zestaw terrarysty, czyli torf, ścinki kokosowe, karmówka i wapno dla ślimaka i krabów. Do tego resztki kory dębowej i fragment tuby korkowej. A to białe to hydrożel dla karaczanów. Zestaw pięciu pęset usprawniający pracę. Nie muszę za każdym razem czyścić pęsety po kontakcie z podłożem innego podopiecznego, tylko wymieniam pęsety. Potem robię dezynfekcję całego sprzętu izopropanolem siedemdziesięcioprocentowym na nierdzewnej tacce medycznej i posprzątane. Na czarnej tacce kroję karmówkę dla małych pająków albo krabów, a do tej małej szklanej miseczki wrzucam resztki i wszelki brud z pojemników. To kolonia skoczogonków. Niestety mam za słaby aparat, żeby dobrze uchwycić te małe stworzonka. Skoczogonki mają proste zadanie. Mają czyścić terrarium z resztek jedzenia, aby zapobiegać rozwojowi pleśni i bakterii. Zwane są także ekipą sprzątającą, bardzo popularne w terrarystyce. Ci, co kiedyś oglądali Kubę Zająca, to z pewnością znają temat.
W tym pojemniku trzymam kraby wampiry, a dokładnie sześć krabów. Podłoże stanowi mieszanka torfu, piasku i ścinek kokosowych. Większość podłoża zakryta jest przez mech, który jest wykorzystywany przez kraby jako kryjówki. W pojemniku znajduje się również jedna żywa roślina i dwie jamy po przeciwległych stronach. Na samym środku umiejscowiony jest kamień, na który kładę pokarm. Tutaj skoczogonki mają pełne ręce roboty, ponieważ w tych zakamarkach znajduje się cała masa pozostałości po konsumpcji. Jeśli chodzi o wodę, to nie jest ona filtrowana. Stosuję jedynie podmienianie wody z uzupełnianiem wapna. W środku pojemnika z wodą znajdują się drobne kamienie ozdobne przykryte piaskiem. Wszystko przez to, że basen jest zbyt głęboki i krab nie miałby możliwości jego opuszczenia. Odcinek kończę przedstawiając afrykańskiego ślimaka olbrzymiego. Bardzo ciekawe stworzenie. Przez większość czasu zajmuje się jedzeniem i wypróżnianiem. Kolor odchodów jest zależny od koloru pokarmu, co jest naprawdę interesujące. Przedstawiony ślimaczek to nawet nie jest średniak wśród ślimaków. O nim i o krabach zrobię osobny odcinek. To tyle na dziś. Dajcie znać w komentarzach, czy film Wam się spodobał. Jestem świadomy, że trzęsłem telefonem podczas nagrywania, ale postaram się więcej tego nie robić. Wszelkie konstruktywne zastrzeżenia mile widziane w imię rozwoju kanału i mojej małej terrarystyki. Trzymajcie się i do następnego.